Siemaneczko, kochani, z tej strony Lexu, witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta. Z Spiv_Brivem. Przywitaj się.
Witam, witam. Co?
Dzisiaj będziemy sobie grali w SkyWars. No. Pokażemy, jak bardzo ja jestem słaby. On ma siódmy poziom, a mam pierwszy, bo rzadko gram w Minecrafta, ale why not? Właśnie, trzeba partę zrobić.
Ej, posłuchaj, właśnie, bo cię nie zaprosiłem do party.
Jesteśmy... <laughs> Dobra, to zaproś do party czy coś. Dobra, gdzie tu było?
Patrz na tego skina.
Tu są te? Co? No.
Patrz na tego skina.
No, uciekł. No. Dobra, lecimy już, co nie?
Mhm.
Graj team.
Powiedz pierwszy. A to ja muszę.
Idziemy na arenę, którą...
Na, na teamowych to ja muszę, bo to ja, bo to jestem liderem tego.
A, no to... Dobra. Mhm, rozumiem.
To weźmy Team Świątynia.
O, już jesteśmy. No. Spiv_Briv, Lexu pusto. Hmm.
Ja proponuję proponuję przejść na inną arenę, bo prawie na pewno nikogo nie będzie.
Ile osób jest? No, dobrze, to zmień, bo ty jesteś tym liderem.
Ale nawet jak wyjdę, to ty musisz też wyjść, nie?
Wiem, no.
Na teamo, teamowych raczej... A nie, są team zarośla, tylko czteroosobowe. To wchodzimy?
Gdzie to? No dobra, możesz wejść. O!
A oto nasz przyjaciel jeden, dwa, trzy Pawcio.
Idealny. Tak.
Na szóstym poziomie.
<laughs> Tak. O, kurde.
Okej, dobra.
Dawno nie grałem SkyWars.
Mam miecz, dużo strzał i łuk. Oraz sześć bloków.
Bułkę z masłem. Hmm. Ja mam diamentowe zbój spodnie. No i. Bo kurde, dawno w Minecraft nie grałem i...
Mogę ci dać... Mogę ci dać trochę bloków.
Nie no, ty już się idź buduj, tak jak ten typ. Co jest? Co to było? Aha, smok lata jak debil. Mhm.
Eee, bo mnie zawsze...
Aha, żyjesz?
Bo chłop mnie zawsze od tyłu.
Boże, ja muszę zaraz grę ściszyć, Boże. Jak to jest głośno. No, ten tego. No i to by było z mojej gry. Wychodzimy. <laughs> Chodź.
Tak. <laughs>
Dobra, i to była runda rozgrzewkowa. Oczywiście w następnej pójdzie mi gorzej.
Tak. <laughs>
<laughs> Dobra, bierz już następną arenę.
To weź Fort jeden, ale ty też musisz samodzielnie dołączyć.
No już jestem.
Mam dobrą broń, ale mam słabą zbroję.
Nie umiem określić, jestem słaby w tych w SkyWars. I nie wiem, co jest dobre. Ogółem się mało znam na Minecrafcie. <laughs> Więc no.
O, ale widzę dużo D M Q R-ów, to może jakiś soj-, e, sojusz klanowy będę mieć.
Boże, już u mnie latają gdzieś chyba.
To ja pójdę do Pawcia.
Hmm.
Okej, mamy trzech D M Q R-ów w składzie. Tepnął się do ciebie.
Boże, chcę. O, pokonałem go lamusa, ha ha ha.
Ma rakietę.
Pakiet. Pal gumę. <laughs> Znowu spadł. To ma drugą?
Jednym razem.
Jej, chyba go pokonałem. Nie ma już? Boże, się boję wychodzić stąd. <laughs> Za głośno tam jest. Będę musiał grę ściszyć.
Ej, bo jest, ogólnie jest problem, bo to są moi koledzy z klanu. Dobra, już nie koledzy strzelają do mnie.
Mówisz? Te chyba lepsze są.
Zobaczmy ten e, bardzo wciągający gameplay.
Mój? Chodź. <laughs> To zobaczyłeś. No ten tego.
W następnej godzinie kończę.
To...
Ale przynajmniej zabiłem jedną osobę.
Ja też.
Dobra, gdzie jest tych Spiv Briv?
Skały jeden.
Coś obok mnie, witaj. Może jakiś sojusz na początku i później się z, z nimi klepiemy, co?
Witaj. Hmm.
Żebyśmy za szybko nie padli, a przynajmniej żebym ja za szybko nie padł.
Całkiem kusząca, całkiem kusząca propozycja, ale chyba tutaj za sojusz jest ban, więc na razie po prostu będziemy się unikać.
Hmm. Spoko. Puh. Ale gówniany miecz. Niby żelazny.
A ja mam koniec rozumu,
Hmm.
który jest drugim najlepszym mieczem w, na serwerze.
Nie jest jakiś gościu chyba. Nie jestem pewien. Kurde, nie mam żadnych rzeczy. Nie mogę tam iść nawet chyba. Kurde, buduję się. Już gościu z diamentowym setem na środku.
E, z...
Boże!
Zginąłem.
Ech. Dosłownie ja przed chwilą też. <laughs> No, ten tego. Więc następna arena.
Następna arena.
<laughs> cztery, trzy, dwa, jeden.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Mamy op-, ja mam opóźnienie u ciebie.
I do ciebie się buduje.
U mnie jest, a nie świetnie, no. Mhm, ta, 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 śmieszne, no, dobre sobie. Dobra, teraz idźmy na obserwować Spiv_Briv.
A ja jeszcze żyję.
<clears throat> No wiem, mówię, że obserwować Spiv_Briva.
A.
Zobaczmy, co robi. Walczy ostro. Ale mu uciekł. Co zrobi Spiv_Briv?
Nie, to ja, ja, ja już go nie chciałem bro, ja już go nie chciałem gonić.
Teraz broń... Będzie klepka? Hmm. Piąty poziom przeciwko siódmemu. Kto wygra? Siódmy wygrał, ale maloła strasznie. Gdzie jest Spiv_Briv?
Ja...
Tam jest Spiv_Briv. Jak się schował. Dzielny wojak. Hmm. Za tobą, <laughs> za tobą jest dosłownie. <laughs>
A to czekaj, bo to... Czekaj, bo, bo to jest mój klanowicz, to jest mój klanowicz.
Aha. Aha, to nieźle. Co to za teamingi nielegalne?
E, tak zwany sojusz klanowy.
Mhm. Dobra, to będę kibicował temu y, Klapkowi. O, Klapek, dokładnie. Zobacz, zobaczmy, co zrobi dzielny Klapek. Zabił? Ta, zabił Spiv_Briva, ale nie. <gasps> Klapek wygrał z nimi obo.
Nie, nie mnie.
A, dobra, to zabił twoją koleżankę. Ale <laughs> awczy i zginie chyba sam. Nie, uciekł rakietą.
Nie, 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 uciekł, uciekł.
A wy wszyscy tutaj klanowi zostaliście kontra on. Ja mu, ja mu naprawdę życzę zwycięstwa za to, że jesteście teamo, że się teamujecie. Mamusy.
Znaczy, teamujemy, my tak...
Tylko ma, Klapek ma plecy podwójne.
Je. To...
Podwójne plecy ma Klapek. Kto wygra? Hmm.
To polega na tym, że po prostu siebie nie bijemy, nie?
No wiem, no, no.
I...
O, chyba Spiv_Briv padnie. Tak. I o nie, uciekł mu, uciekł, <laughs> ale spadł na dół. Hmm. Dobra, no ja, ja zostałem specjalnie tutaj. Chyba Klapek przegra, tak.
Nie, nie przegra.
Przegra Klapek.
Ma jeszcze rakietę.
Nie, wiem, walczy ostro. Walczy ostro. Zawzięcie. Ma szansę. Chłop to zrobi. Wierzę w niego. Dostał prawie strzałę w łeb. No.
I les top dziesięć walk anime. Klap kontra Kocur.
Eee, podobne zbroje i podobny, podobne miecz.
Klapek, Klapek wygrywa. Klapek wygrywa. Co?
Nie, został został knoknięty.
Mi się wydaje, czy on został z...
Został knoknięty, a jeszcze próbuje się ratować spadochronem.
Fuck.
Może się uda, może się uda.
A idź, a idź, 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 idź. Czy on skoczy? Hmm.
Niestety nie. A jednak, jednak, rakieta. Poszła rakieta, ale nie wiem, czy flash wysta- ale nie wiem, czy uda się flashem jeszcze się dostać.
Hmm. Turu, turu, tum, turu, turu, tum.
Ej, dwóch naraz się zestunował, ale ten uciekł.
Chyba tak. Ale Kocur uciekł, przeżył. Niestety Klapek poległ. Zwycięzcą okazał się Kocur z klanu Spiv_Briva. Idziemy na piramidę jeden, co nie?
Tak.
A nie, obozowisko teraz jeden. Wrzuciło mnie do obozowiska.
Piramida. Ale weź piramidę. O, też są moi klanowicze.
No.
Obok mnie jest jeden klanowicz, a reszta już nie wiadomo.
Jestem obok. Hmm.
I obok ciebie też jest mój klanowicz.
No to nieźle. Ja już mam przerypane na samym starcie. Nie dość, że jestem za przeproszeniem gównem w tych Skywarsach, to jeszcze na mnie będą lecieć.
Oj, tak, tak.
Hmm. Ile skrzynek na tym, na wyspie?
Trzy.
Ja pierdzielę już.
Już cię biją?
Nie, już latają na tym. Jakieś torpedy rzucają.
Fuck. Jezu. To się wytnie. Więc tak, ja już spadłem. Dlatego be, będziemy teraz obserwować gameplay mister Lexa.
No, słyszałem. Bierzemy bookshelf. Idziemy na pustą yy, tego wyspę Spiv_Briva. Ojeju, myślałem, że nie wyskoczę. Tak było, nie zmyślam.
Eee, leci.
To wiem, widzę to.
A jednak nie, nie leci, nie leci.
Patrzę, co robię. No, świetnie.
Ej, ale całym klanem idą na niego.
Bawcie się. Co nie? Hmm, czy zostałem sam na twój klan? O nie, jeszcze nie.
Nie, jeszcze jest jakiś Jakub jeden dwa trzy cztery.
Jeszcze walczy, jeszcze walczy.
Nie do końca.
Ten groźny...
A nie, czekaj, chyba... Chyba... Czekaj. E... Jednak nie, wszyscy są w sojuszu.
Tak.
Więc jesteś sam na ich czterech. Powodzenia.
No, ten tego. To... Dobra, patrzcie, jaki jestem dobry. Ten tego.
Czy zrobi ten skok? Czy zrobi? Czy mu się uda?
Brawo!
Oj, nie, nie, ja pierdzielę, nie chcę znowu trafić na swój klan Spiv_Briv.
To... To byśmy musieli chyba zmienić grę w tym momencie.
Hardy.
Ale proponuję Mars jeden.
Mówisz? Też.
Może się uda, że nie będzie mojego klanu.
Jak na razie. Ale są chyba inne klany. Nie?
Ale...
Nie, jest, jest twój chyba. Ta.
Na tej arenie nie.
D M Q L jest.
Ale na tej arenie nie.
To są trzy między różnymi arenami się pisze, tak?
Tak.
No to nieźle. Widzę, jak córka pisze cały czas. Ta, co mnie ostatnio dojechała w pierwszej rundzie.
Mhm.
Czy tam drugiej.
A kocurka albo kocur jest założycielem klanu.
Dobre info. Dobrze wiedzieć. Bardzo mi się przyda. Dzięki za to info.
Nie ma za co.
Kochany jest.
Mam bardzo dobrą zbroję, ale nie mam żadnego miecza. Ale też budować się na środek chyba nie ma sensu. Albo i je ma.
Mhm. Znowu i rape.
Obserwujemy użytkownika. Okej, ponieważ u niego nie dzieje się nic ciekawego.
Nie. Mhm.
Zajrzyjmy, co się dzieje u innych graczy. Kamera fil... Zaraz chwila, jeszcze kamera filmowa. O.
Nie, nie doskoczy.
E, tak więc tak, zostałeś tylko ty i Jasiek. I Jasiek... O, dobra.
Serio?
Chciałem powiedzieć, że, jak, że Jasiek ma blica i, na tym, i nawet o tym nie wie, ale już odebrał go. Jest za tobą.
Prawda? Zauważyłem.
Piękny rzut. Piękny knok. Ale już teraz po tobie.
No wiem.
Chociaż? Nie, dobra, w lawie się, w lawie się ratuje.
Chyba jest upośledzony. Chyba jest upośledzony.
I ma miksturę odporności chyba na ogień.
Ale ja mam knockbacka.
A on ma łuk.
Hej. <laughs> Ojdź. Ale ma, nie ma aima, <laughs> więc... Ojdź.
No szesnasty poziom, nie? Uwaga, z góry lecą.
Kurde, no tak, ojdź.
<laughs>
Ech.
Bo wiem, że z góry lecą.
Dobra gra, ale przynajmniej nie zginąłem pierwszy.
Tak.
Jest, jest, jest plus.
Ej, w sumie ani razu nie zginąłeś przede mną.
Co nie? Nie, z raz zginąłem.
Raz, faktycznie raz. E, stacja Rebelia.
Y, Team Zaroślo, co nie?
Nie, stacja Rebeliantów.
Mówisz? Dobra.
Bo Team Zarośla jest na cztery osoby.
Stacja Rebel. Kwerczak. Znam typa, który ma nick Kwerczako. <laughs> Śmieszne by było, gdyby, gdyby to był on.
Nie sądzę.
Będziemy lamić, a przynajmniej ja.
Ej, nie mów tak.
<laughs> Jak mam tak nie mówić?
Mo- może ci się uda, może ci się uda.
Może. Mhm. Może mi się nie uda zginąć w pierwszej minucie. O, jakiś Deli napisał: Kasia, kocham cię. I serdu ze serduszkową. O, jak słodko. Siu. Nie ma to jak y, wyznawać miłość na Minecrafcie.
Tak. Z tego się rodzą wieloletnie związki małżeńskie.
Co?
Tak.
<laughs> Aha. Dobra, zaczynamy ginąć.
E, u mnie sytuacja ma się tak. Nie mam bloków. Mam jakąś tam zbroję. I nie mam miecza.
Ja mam łopatę.
A tak w sumie sobie myślę, bo arena jest niepełna, więc mogę sobie pójść do sąsiednich wysep. I będę mieć dodatkowy lód.
O Jezu. Kurde. Bije mnie tym, co trzeba i szary mnie zbił. Aha, ten stawia dźwignię teraz. Co jest? Czemu w powietrzu dźwignię postawił? Co jest?
Nie wiem.
Uhonoruję gracza Spiv_Briva, bo jest... Jest moim kolegą.
Dziękuję użytkowniku.
Podobno. Gdzieś ty spierdzielił? Aha, tutaj do tego typa. Też przeg... O, wygrałeś, Spiv_Briv, brawo.
Chłop nie wiedział, co się stało. O, i miał bardzo dobry mieczyk.
Jesteś moim bohaterem. Jakiś typ chodzi sobie po środku. Nexus P L szesnaście ten. O, i obok ciebie jest jeszcze tego. O, nie, dobra, to ty <laughs> jesteś.
Ale są trzy osoby, dobra.
O, za tobą jest, na górze jest, na górze jest w helikopterze, dokładnie tu. Dobra, top dziesięć walk anime, Spiv_Briv kontra Nexus P L. I on się kampi, leci na ciebie, leci, uważaj, uważaj. O, jeszcze od dołu, od dołu, od dołu, od dołu, od dołu. Plecy masz. Podwójne, bo tam są dwie osoby. O, jeszcze ty mi wleciałeś. Co tu się dzieje? Proszę państwa, żeby Spiv_Briv porobił sam czterech.
I wygrałem.
Quadra kill. Ha.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Gumę. Jakiś typ, kurde.
Czekaj, czekaj.
Co jest, no? I ty. Aha, <laughs> dobrze.
Fuck.
Noż! Nie da mi nic zrobić, no. Ja pierdolę.
Dobrze.
I to by było, no co we mnie wchodzi. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. No i widzimy się w następnym. Do zobaczenia i w też się pożegnaj.
Cześć, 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 cześć. Do, do widzenia, e, sub tu Lexu.
Coś ty powiedział?
E, sub tu Lexu.
Nie. Nie ma żulenia osoby.
Ale dla ciebie osoby.
Nie. No nie, ja nie żulę osoby. Nie ma. No, no, no. Niedobry Spiv_Briv. Nie dobry. <laughs> Dobra.
Chcę ci pomóc i się nie zgadza.
I...
A więc tak, wy...
Tak. Do widzenia.
Do widzenia.